Bagna, lasy i drzewa dla klimatu i czystego powietrza Małopolski. Tak nazywa się nasz cykl podcastów, a ja zapraszam Państwa do rozmowy z kolejnym gościem. Piotr Klub, leśnik z Fundacji Dziedzictwo Przyrodnicze. Dzień dobry, Piotrze.
Cześć Piotrze, witam serdecznie wszystkich słuchaczy.
To na początek. Czym są wieczne lasy?
No, wieczne lasy to jest tak naprawdę powrót do przeszłości. Kiedyś wszystkie lasy były wieczne.
Do pojawienia się człowieka w nich.
<laughs> Tak, dokładnie. Znaczy wieczne na tyle, na ile natura pozwalała, tak, na wieczność tych lasów. I Wieczne Lasy to jest taki projekt fundacji, w którym to chcemy obejmować ochroną lasy, w szczególności lasy na terenach podmokłych, olsy, łęgi, tak? I zostawiać je przyrodzie, naturalnym procesom, zostawiać je na wieczność, aby one sobie rosły i aby w najlepszy możliwy sposób pełniły funkcje, do których jako lasy są przeznaczone.
To dlaczego akurat te lasy?
W sensie dlaczego akurat na terenach podmokłych, tak?
Mhm.
Otóż z tego względu na terenach podmokłych, że takie lasy, po pierwsze, można powiedzieć, że są dosyć mocno zagrożone. Z tego względu, że z racji zmian klimatu, jego ocieplenia, większych ilości susz, tak, no mamy coraz większy problem z wodą. Wobec tego no, lasy, które rosną właśnie w takich ekosystemach związanych z wodą, na przykład zalanych okresowo, jak olsy, czy tam z wodą przepływającą, jak łęgi, no one mogą mieć problem w przyszłości ze względu właśnie na brak wody, na długie susze. Wobec tego obejmowanie ochroną, tak, tych lasów, no, służy wprost ochronie bioróżnorodności i ochronie ekosystemów, które tak naprawdę w jakiś sposób są zagrożone. Tak. Niestety to zagrożenie nie wynika tylko i wyłącznie ze zmian klimatu, ale też z drugiej rzeczy, którą człowiek robi. No, globalne ocieplenie jest wynikiem działalności człowieka bezpośrednim. No to jest też osuszanie terenów, tak, które już się dzieje od, można powiedzieć, wielu dekad, nawet stuleci. Po prostu dawniej Polska była, można powiedzieć, w dużej części krajem podmokłym, bagiennym, tak? No i wobec tego taka filozofia uproduktywniania, melioracji, tak? Czyli kopania rowów, melioracja, czyli poprawianie jakby warunków, poprawianie natury polegało tak naprawdę na osuszaniu i jakby do tej pory, jeśli mówi się w Polsce o melioracji, ludzie najczęściej myślą, o, to chodzi o to, żeby osuszyć coś, nie?
Natury.
A no, nie do końca. Melioracja to znaczy poprawić, tak? Ulepszyć, a ta melioracja polegała na osuszaniu gruntów, czyli uproduktywnianiu ich, czyli żeby były jakby dobre do uprawy, czy do sadzenia lasu, który jest trochę lepszy w sensie produkcyjnym, tak, niż na przykład taki las olszowy, czyli ols, tak. Więc no to osuszanie i to tak naprawdę tysiące kilometrów rowów wykopanych w Polsce, które mają na celu ściągnięcie wody z terenu i jej po prostu gdzieś wysłanie dalej, osuszenie terenu, no powodują, że właśnie te olsy, łęgi, no, są całkiem mocno zagrożone również z tego powodu, więc to zagrożenie to jest temat numer jeden. Temat numer dwa to jest to, że takie właśnie lasy są doskonałe dla ochrony klimatu, bo one nie dość, że pochłaniają dwutlenek węgla,
Mhm. No właśnie dlaczego? Dlaczego podmokłe lasy? Jaki wpływ mają na klimat, na czyste powietrze, na nasze otoczenie, życie?
znaczy wszystkie lasy mają wpływ na nasze życie i otoczenie i wszystkie pełnią bardzo ważną funkcję, a akurat wybraliśmy Fundacji te dokładnie lasy z tego względu, że dwutlenek węgla magazynowany w drzewach, tak, to jest jakby, drzewa to jest jeden zbiornik.
No to jasne.
No, jakby wyjaśnię to szybko. Dwutlenek węgla jest pobierany przez rośliny, przez aparaty asymilacyjne, no liście, tak, w przypadku drzew czy igły, tak, i jest zamieniany na cukry w procesie fotosyntezy przy działaniu światła, przy działaniu wody, tak, i jest zamieniany na cukry i te cukry potem po prostu są, po pierwsze dają energię życiową roślinom, a po drugie budują jej organizm. Czyli tak naprawdę można powiedzieć, że lasy i drzewa rosną z powietrza. Ich masa bierze się z powietrza, tak.
No to te lekcje jeszcze pamiętam z szkoły.
Tak. Wobec tego drzewa można powiedzieć, że są magazynem dwutlenku węgla, a tak de facto węgla, bo ten węgiel jest w dwutlenku węgla włączany, tak, w komórki. Wobec tego lasy usuwają dwutlenek węgla z atmosfery. Jak wiemy, dwutlenek węgla jest dla nas teraz problemem, dlatego że powoduje efekt globalnego ocieplenia, więc powinniśmy go w jakiś sposób usuwać. To jest sposób od milionów lat skuteczny usuwania dwutlenku węgla. Dodatkowo takie lasy podmokłe wiążą też węgiel w swoim siedlisku, to znaczy w torfie. Torf, no są różne rodzaje jakby torfowisk, są torfowiska wysokie, niskie, raczej olsy raczej rosną na torfowiskach niskich. I tam właśnie w tej roślinności porastającej torf, w tej roślinności zalewanej okresowo bądź stale, ten węgiel, który zostaje wbudowany w tkankę roślinną, on w wyniku tych warunków wodnych, beztlenowych powiedzmy, tak, w tym siedlisku w większości zostaje, tak? I dzięki temu W lasach, w olsach, w lasach łęgowych, w lasach podmokłych, jest dużo tych kategorii lasów, może potem o tym powiem.
Mhm.
Oprócz zbiornika, w cudzysłowie zbiornika, którym są drzewa, mamy jeszcze drugi zbiornik, czyli mamy siedlisko, podmokłe siedlisko, które również magazynuje ten dwutlenek węgla, więc mamy tą funkcję dodaną siedliska jako pewnego zbiornika na węgiel. I to jest też bardzo ważne w tym projekcie Wieczne Lasy.
Czyli wieczne lasy mają chronić nas przed tym, co sami robiliśmy wcześniej przez setki lat, fundując sobie przyspieszenie obiegu wody, czyli tworzenie gdzie się da instalacji melioracyjnych.
Tak jest, tak jest. Oczywiście przed tym mają chronić wieczne lasy, ale oczywiście to nie są jedyne ich funkcje. Jeśli chodzi też o lasy, o olsy, o lasy łęgowe, o te lasy podmokłe, których jest bardzo dużo kategorii, bo to są nie tylko olsy, czyli lasy porośnięte przez olsze, ale to są na przykład też tak zwane świerczyny na torfie, to są też lasy łękowe z topolami, nie wiem, olsy jesionowe.
Mhm. Świerczyna na torfie to zabrzmiało jak jakieś pyszne danie w cukierni, muszę ci powiedzieć.
<laughs> Tak, zielone.
Świerczyna na torfie.
Zielone są. Jadłem taki tort kiedyś, kopiec kreta, taki pokryty zielonym <laughs> jakby lukrem, który wygląda jak mech.
No to jak ktoś lubi, a wiadomo, że ty jako leśnik na pewno lubisz takie kolory, to czemu nie?
<laughs>
Ale wróćmy do lasów.
Tak, no akurat tutaj <laughs> świerczyny na torfie mogę rozwinąć, bo to rzeczywiście tak trochę wygląda, bo to jest taka świerczyna, która występuje w północno-wschodniej Polsce. Nazwa tego siedliska Sphagnum girgensoni picetum i tam rzeczywiście rośnie taki torfowiec, mech torfowiec, który tworzy takie poduszki, czy takie płaty duże, zielone, piękne, nawodnione i tam na tym rośnie taki świerk, można powiedzieć borealny, trochę przypominający, nie wiem, północną Skandynawię. No i wygląda to rzeczywiście przepysznie, przynajmniej z mojego punktu widzenia, to wszystko oblane wodą. <laughs> Wygląda wspaniale.
Migocze w świetle pewnie słońca musi być pięknie.
Migocze, unoszą się mgiełki, tak, tak, wspaniałe, wspaniałe siedlisko.
Piotrze, jak chronić wieczne lasy, żeby one mogły chronić nas?
No, właśnie to jest dobre pytanie i to jest pytanie, na które w fundacji staramy się odpowiedzieć skutecznie i rzeczowo, to znaczy my takie lasy wykupujemy, bo te lasy są jakby zagrożone w dwójnasób, tak? Bo są zagrożone z powodów różnych czynników i tak dalej, ale też są zagrożone tym, bo duża część takich lasów to są lasy prywatne również. I jak wiemy, w Polsce lasów państwowych nie można kupować, one są jakby zabezpieczone prawnie przez przekształceniami własnościowymi. Natomiast można kupować lasy prywatne i bardzo dużo lasów prywatnych to są właśnie takie tereny podmokłe, to są na przykład łąki, mokre łąki, które po prostu porosły lasami. Czyli można powiedzieć, że te lasy są naturalne, bo kiedy po prostu w wyniku spontanicznej sukcesji drzewa pojawiają się na terenie, w którym gospodarka została zarzucona, ze względu na przykład na to, że to był teren podmokły, no to tam się pojawia las, to tak, prywatny, no i
Albo prywatny. Nikomu się nie opłacało. Albo może nikt nie wpadł na to, na szczęście.
nie opłacało się. Ktoś, tak, dostało spadek 10 ludzi, którzy część mieszka w Stanach, część w Niemczech, część w Szwecji, a część nie żyje, tak, i po prostu nie da się dojść do porozumienia, no to takie tereny obrastają lasem. Można powiedzieć, że to jest las naturalny, chociaż nie jest to taki naturalny las, jak my sobie wyobrażamy na przykład w rezerwacie ścisłym Puszczy Białowieskiej, tak.
Albo turnickim planowanym.
Albo w Turnickim, tak, w tych fragmentach naturalnych, puszczańskich. To jest taki las, który no, jest jakby świeżym lasem, nowym i on, można taki las wykupić, tak? I wtedy, kiedy się go wykupi, stanie się on wiecznym lasem, no to tam on już będzie tym lasem na wieki, tak? Zgodnie z tym, co chcemy robić, zgodnie z naszą działalnością statutową. Aczkolwiek, jeżeli my nie kupimy takiego lasu, jest pewne też jedno zagrożenie, dosyć duże, że właściciel bądź właściciele sprzedadzą ten las komuś, kto ten las będzie chciał wyciąć, albo po prostu sami ten las wytną. Tak? Zagrożenie tutaj jest takie, że po pierwsze znika powierzchnia leśna, która pochłania dwutlenek węgla, więc powinniśmy mieć pochłonięcie, a nie mamy pochłonięcia, więc jest zero. Plus, no niestety, odsłonięte torfowiska, zdegradowane, osuszone, a wycięcie pokrywy na przykład roślinnej i jakaś próba przywrócenia takiego środowiska do uproduktywnienia go, tak, do jakiejś gospodarki. Uproduktywnienie takich obszarów, takich wyciętych lasów na torfowiskach może spowodować, że z wysuszonego torfu będzie się wydzielało do 30 ton dwutlenku węgla rocznie, czyli <clears throat> ogromna ilość, tak? Czyli nie dość, że zahamujemy możliwość pochłaniania tego dwutlenku węgla, to jeszcze tak jest, tak jest.
To jeszcze go spotęgujemy.
Dlatego ten projekt jest tak ważny.
No dobrze, wykupujecie taki las i co się dalej z nim dzieje?
No właśnie, to jest bardzo ciekawe, co się z nim dzieje, bo nie dzieje się z nim nic. <laughs> Albo dzieje się bardzo dużo,
Czyli to, co się ma dziać. Czyli to, co się ma dziać.
albo inaczej, dzieje się bardzo dużo, ale siłami przyrody. To znaczy, my takich lasów na terenie nie sadzimy, nie dosadzamy drzew, nie przywozimy sadzonek, dlatego że to są wszystko prace, które są energochłonne, czasochłonne i też powodują emisję dwutlenku węgla, tak? Taki las, on sobie doskonale sam radzi, tak? Siłami natury. Więc my tylko i wyłącznie go doglądamy, tak? I on sobie rośnie, rozwija się, drzewa, no za wiele lat się umierają, przewracają, wpadają na podmokłe siedlisko i tam znowu <laughs> tworzą jakby już trzecią trzeci zbiornik na torf, czyli zbiornik martwego drewna, które po prostu rozkłada się w takich warunkach leśnych jeszcze na terenie podmokłym dużo wolniej, tak? Więc przechowuje dalej w martwej materii węgiel, tak? Więc nasze zadanie polega tylko na tym, żeby ten teren zabezpieczyć przed działalnością człowieka i go doglądać, żeby na przykład nie było tam jakichś ekscesów typu kradzież drewna, tak? Chociaż raczej się to nie powinno wydarzyć, dlatego że to są tereny zwykle bardzo trudno dostępne, gdzie jednak to pozyskanie drewna wiąże się z dużą pracochłonnością, kosztownością. Dzisiaj ludzie już nie są tak wytrwali i wygodni, żeby nawet na tyle, żeby kraść z takich terenów, <laughs> tak? Więc mam nadzieję, że to się nie będzie działo. Ale my takich lasów oczywiście doglądamy, żeby nie było tych problemów.
Ile takich lasów udało wam się, ile takiego lasu udało wam się wykupić?
Oj, nie do końca wiem. <laughs> Trzeba by było zajrzeć w statystyki.
No tak mniej więcej, orientacyjnie, nie chcę tutaj konkretnych, precyzyjnych liczb.
Myślę, że to może być kilkanaście do kilkudziesięciu hektarów. Takie lasy udało nam się stworzyć na północy województwa podkarpackiego oraz w województwie podlaskim. Generalnie wschodnia Polska jest tym terenem jakby naszego zainteresowania takimi tego typu lasami. No ja osobiście taki las, który znam najlepiej, to jest ten najbliżej mojego miejsca zamieszkania, czyli w Budomierzu, tam jest 8 hektarów, ale wiem, że w otulinie Biebrzańskiego Parku Narodowego już udało się kupić kolejne bodajże kilkanaście czy tam kilkadziesiąt hektarów. Trzeba by było zobaczyć dokładnie w statystyki, jak to wygląda. I ten teren nie dość, że został wykupiony i będzie po prostu wiecznym lasem, będzie chroniony, to można powiedzieć, że w jakiś sposób, oczywiście nieformalny, powiększa on teren Biebrzańskiego Parku Narodowego, gdyż to jest w otulinie, bardzo często są to tereny, które przylegają do granicy parku. Wobec tego zwiększa się ten teren, ten obszar ochrony, tak? Właśnie o ten las, który nie będzie wycinany. On formalnie oczywiście nie staje się częścią parku, ale generalnie powiększa obszar ochronny w danym miejscu, akurat tutaj w miejscu tak ważnym przyrodniczo, jakim jest Biebrzański Park Narodowy.
Dlaczego twoim zdaniem tak ważne jest, żeby nie tylko nasadzać nowe lasy, ale przede wszystkim chronić stare, te naturalne?
No jest kilka czynników, dlaczego tak powinniśmy robić. No przede wszystkim to te stare lasy, te, które już rosną i których my nie będziemy regulować w Sposób antropogeniczny, czyli jakby nie będziemy kombinować po ludzku, co tam ma być, jak to ma rosnąć i tak dalej. One, jak pokazują badania naukowe, takie lasy są najbardziej odporne na zmiany, tak? Najbardziej stabilne, więc w warunkach zmian klimatu, w warunkach właśnie wahania poziomu wód, no takie lasy zostaną z nami najdłużej, gdyż no niestety może się okazać, że lasy, które dzisiaj znamy w Polsce, duża część tych lasów za kilkadziesiąt lat może po prostu zniknąć i następne pokolenia będą znały zupełnie inną definicję lasu niż znamy my.
Rzadszego, z niższą roślinnością, z niższymi drzewami, bo będzie mniej wody albo w ogóle jej nie będzie.
I z innymi gatunkami. I z innymi gatunkami.
Inwazyjnymi.
Z inwazyjnymi gatunkami, ale również z brakiem gatunków, które dzisiaj uważamy za zupełnie normalne i jakby krajobraz leśny kojarzy nam się na przykład z sosną, która już teraz w wyniku aktualnego ocieplenia, nie mówiąc o tym, co się stanie w przyszłości, jest już zagrożona wycofywaniem się z terenu Polski. Świerk, już widzimy, co się dzieje z świerkiem i też najprawdopodobniej w przyszłości on się zachowa w bardzo niewielkich enklawach w Polsce. Możliwe, że każdy las, który znajdzie się świerk bądź sosna, on w ogóle będzie <laughs> rezerwatem przyrody, będzie nam pokazywał, jak wyglądały lasy kiedyś, tak? Za dawnych czasów przed globalnym ociepleniem, tak? No, brzoza może nam wypaść modrzew z krajobrazu leśnego.
Dąbrowy całe przecież.
Tak, oczywiście póki co w tym jakby scenariuszu, w którym to ocieplenie klimatu nie przekracza powiedzmy te 2 stopnie, tak? Zgodnie, czy tam 1,5 stopnia zgodnie z porozumieniem paryskim, to powiedzmy jeszcze buczyny, dąbrowy mogą, a w szczególności na przykład grab, tak? To będą gatunki, które będą poszerzały swój zasięg, czyli będą coraz bardziej obecne w ekosystemach. Aczkolwiek przy jeszcze większym wzroście temperatury może się stać zgoła inaczej, to znaczy te gatunki również mogą opuszczać naszą strefę klimatyczną i mogą się w Polsce pojawić stepy, co jest bardzo prawdopodobne, dlatego że formacje leśne potrzebują powiedzmy tych 600 mm rocznie opadów, a mamy już w Polsce takie obszary, gdzie nie osiągamy tego poziomu, wobec tego te tereny będą stepowieć i będziemy wyglądać bardziej, przyszły las może wyglądać trochę jak taki las w Hiszpanii albo jakiś taki lasostep, gdzie po prostu będą tereny trawiaste i pojedyncze drzewka i to mogą być, nie wiem, na przykład dęby korkowe, <laughs> które jeżeli bardzo podgrzejemy klimat, mogą sobie po prostu tutaj radzić, tak?
Pojedyncze drzewa.
Więc te lasy będą wyglądały zupełnie inaczej.
Piotrze, to muszę o to ciebie zapytać. Jesteś leśnikiem. Dzisiaj lasy państwowe, to przecież twoi koledzy, raczej nie kojarzą nam się z instytucją, która chroni. I nie chcę tutaj uogólniać, bo przecież to by było bardzo krzywdzące.
Masę wspaniałych leśników pracuje w tych instytucjach, dbając o to. Ale co musiałoby się wydarzyć, twoim zdaniem, żeby to nie Fundacja Dziedzictwo Przyrodnicze tworzyła wieczne lasy, dbała o lasy naturalne, pilnowała ich, tylko żeby taka instytucja jak Lasy Państwowe zajmowała się przede wszystkim ochroną.
No tak, no przede wszystkim Lasy Państwowe powinny się zająć, znaczy to pierwszy krok, tak? To Lasy Państwowe powinny się zająć tym, do czego są powołane, a nie polityką, ale to niestety też jest w stronę, tak, zarzut w stronę polityków, którzy tą instytucję upolitycznili bardzo mocno i zamiast zajmować się sprawami, które są naprawdę ważne, tak, ochroną przyrody, leśnictwem, tym, jak przygotować lasy do wyzwań, jak je gospodarować odpowiednio, no to zajmują się innymi rzeczami niepotrzebnymi, tak?
Mhm.
Więc lasy wymagają w tym względzie pilnej reformy, ale druga rzecz, która się musi stać, to wydaje mi się, że osoby zarządzające lasami państwowymi powinny odkryć powagę sytuacji, tak? Bo myślę, że po prostu ta sytuacja jest bagatelizowana. No, że jakoś tam będzie, lasy zawsze były w Polsce, zawsze się odradzały, mieliśmy większe bądź mniejsze kataklizmy, zawsze się, tu się posadziło, tam się wycięło.
Wycięło.
Było dobrze, nie?
Głównie tam się wycięło ostatnio.
<laughs> No tak, tak.
Ale to taki czarny humor, przepraszam. No ale niestety.
Taki czarny humor. Trzeba się trochę czasami pośmiać też, żeby nie zwariować, tak?
Mhm.
I żeby nie popaść w jakiś skrajny smutek, tak? Bo.
Wiesz, dlaczego pytam o to ciebie, Piotr? Bo ty jesteś takim przykładem leśnika, który to doskonale rozumie. Takich ludzi jest mnóstwo i tu nie trzeba naprawdę, ja nie jestem leśnikiem, nie jestem nawet przyrodnikiem. Po prostu czytam, rozmawiam i martwię się niebywale o to, co się dzieje i widzę, co mówią naukowcy, badacze, praktycy, że nie ma innej drogi, że to my szkodzimy ziemi, a nie ziemia nam, że trzeba jej zaufać i pozwolić funkcjonować w możliwie najbardziej naturalnym stanie, wtedy ona zadba o nas. I nadal ten przekaz nie dociera do decydentów. Bardzo dziękuję Ci za rozmowę. Piotr Klub, leśnik z Fundacji Dziedzictwo Przyrodnicze, był Państwa i moim gościem w tym odcinku podcastu Bagna, lasy i drzewa dla klimatu i czystego powietrza Małopolski.
Dziękuję serdecznie, do usłyszenia.